No, dzień dobry. Słuchajcie, jest, jest cudownie. Pierwszy raz na meczu reprezentacji Polski widziałem Lewandowskiego. Remis z mocną ekipą holenderską. A ja trzeźwy. <laughs> I to jest, i to jest ten plus właśnie. Słuchajcie, trzeźwy. Taki wyspany, trochę nie wyspany, bo jak zwykle to nie. Remont na okrągło. Ale co, wstałem sobie i lecę na meeting. Jakie tam pytania, coś tam o trzeźwości było. <clears throat> Ale powiem, jak się czuję. No, czuję się dobrze, nie? Ale powiem, pomimo tego, że, że mam taki stan, że mówię, kurczę, bo po co ja na ten meeting? Przecież się dobrze czuję, nie? Ale właśnie wtedy, kiedy się tak dobrze czuję, to właśnie wtedy ja powinienem iść na meeting. Tak. Bo to jest, bo to jest, słuchajcie, złudne. Ja tylko wsiądę w samochód i, i wystarczy, że ktoś mi źle wyjedzie. Ja już jestem emocjonalny wariat. <laughs> Także to są wszystko tylko takie moje e, e, przebłyski, że jest pięknie, ślicznie. Nie, ja muszę zrobić wszystko, aby dziś się nie napić. Bo jestem starym, zdegenerowanym gościem, który po prostu cały czas produkuje negatyw. I muszę wszystko zrobić, żeby był pozytyw. Żeby pozytywnie spojrzeć nawet na tą pogodę, która jest dzisiaj. A jest taka, jaka jest. No. Jest jesień i co? I jest, i jest pięknie, no. Co, co z tego, że tam liście z drzew spadają, trochę kropi, ale w duszy gra. I to jest najważniejsze. Także pozdrawiam całą grupę i pamiętajcie, ta grupa działa, jeśli wy działacie. Czyli jeśli się nagrywacie i, i na przyszły miesiąc możecie się już zga- zgłaszać do służby, jak ktoś pragnie. Na priwa napisać do mnie. Albo do któregokolwiek z administratorów, że chce się prowadzić meetingi. I ten.
I pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć.